Jak jesteśmy w momencie, kiedy mamy mapę zespołu, wiemy, kto jaką postawę ma w tym zespole, no to teraz jest kluczowe, jak będziemy pracować z tymi postawami. I z pewnością, jeżeli mówimy o takich negatywnych postawach jak antagonista czy bierny opór, to nie jesteśmy w stanie od razu tych postaw przekształcić w osoby zaangażowane, które będą liderami zmiany. Zwykle to jest jedna, dwie postawy do przesunięcia. Tak naprawdę, jeżeli mówimy o tych negatywnych postawach, czyli czy antagonista, czy bierny opór, no to to, co najlepszego możemy zrobić, to przesunąć do pewnej neutralności. Oczywiście bardziej to będzie neutralność w działaniu niż w samym myśleniu. Do tego potrzebujemy trochę czasu, ale to jest to, co możemy zrobić. Czyli kluczowym elementem po zmapowaniu zespołu i rozpoznaniu właśnie tych postaw jest to, jak będziemy dalej pracować i w jaki sposób z poszczególnymi postawami działać. I gdy idzie o tego antagonistę, który jest tak bardzo negatywny i tak bardzo emocjonalnie, bardzo intensywnie komunikuje, czy też kłóci się często z nami i neguje to, o czym mówimy, to nad czym pracujemy, to jedyne, co można zrobić i co jest sensowne i też co jest takim elementem, którego możemy oczekiwać od pracownika, to jest to, żeby nie był destrukcyjny dla zespołu, ale też autodestrukcyjny dla siebie w jakby dalszym działaniu takim bardzo negatywnym i często emocjonalnym. To, na co się musimy umówić bardzo zdecydowanie, to na to, że ta osoba nie może jakby zatruwać zespołu, mówiąc potocznie. Czyli na razie nie wypowiada się na temat zmiany, po prostu robi swoje rzeczy, ale komentarze, opinie na razie musi zachować dla siebie. Oczywiście pracujemy z tą osobą nad wyjaśnianiem, pokazywaniem, też eksperymentowaniem po to, żeby jak najszybciej takiemu pracownikowi dać szansę zobaczenia konieczności zmiany i tego, że to, co jest opracowane, idzie w dobrą stronę. Pewnie nie jest idealne, ale idzie we właściwym kierunku. No to jednak nie możemy jakby akceptować takich zachowań, które po prostu osłabiają osoby być może mniej pewne siebie, mniej, nie wiem, może kompetentne merytorycznie jeszcze i takie zachowanie może być dla nich bardzo destrukcyjne. Kolejna postawa, czyli postawa biernego oporu. Przy tej osobie bardzo ważne jest, aby szczerze porozmawiać, co widzimy, co obserwujemy. Trzeba podać wtedy też fakty, że słyszałem, przechodząc obok kuchni, jak dość ironicznie, cytując, mówiłeś w taki sposób o tych zmianach, o naszej sytuacji.
I widziałem też, tak to dla mnie wyglądało, bardzo duże zakłopotanie wśród kolegów i widziałem, że część z nich no, dość tak ciężko zareagowała na te twoje żarty, bo potem byli przez pół dnia, prawie się nie odzywali, byli dość smutni, przybici. No bo taki to ma efekt. Rozumiem, że z czegoś to wynika, bardzo chciałbym z tobą otwarcie porozmawiać. Powiedz, czego się obawiasz, co cię trapi tak naprawdę, co jest trudne dla ciebie, bo taką postawą no, szkodzisz też sobie i zespołowi i na pewno na to się nie mogę zgodzić i chciałbym w jakiś sposób tutaj pomóc. Szczera rozmowa, ale też jasne kontraktowanie, jakich postaw, jakich zachowań nie tolerujemy, z daniem szansy jakby też nawiązania kontaktu, komunikacji takiej osobie, bo zwykle są to osoby dość zamknięte, które mają trudność w wyrażaniu swoich obiekcji. Osoby neutralne oczywiście pokazujemy, dajemy wsparcie po to, żeby przeszły do gotowych do pomocy, gotowe do pomocy do tych zaangażowanych, a jeżeli ktoś jest zaangażowany, na pewno to nie jest też łatwa postawa do pracy, dlatego że taka osoba chce dużo robić, dużo działać. Mogą się pojawiać błędy, mogą się pojawiać jakieś niedoskonałości, ale my jako menedżerowie powinniśmy tutaj pracować ze swoją pokorą i dać miejsce, dać scenę, dać obszar do pracy tej osobie, niech ona podzieli się swoimi doświadczeniami, jak dane działania przeprowadza, realizuje. Może to być krótki moduł szkoleniowy, może to być jakiś element jakiegoś mniejszego projektu w ramach całej zmiany, czy poprowadzenia jakiegoś zespołu, pod warunkiem oczywiście posiadania kompetencji menedżerskich. Po to, żeby ta osoba, no gdzieś ta energia znajdowała ujście, ale przede wszystkim, żeby taka osoba mogła się wykazać i mogła rzeczywiście działać, mogła być też dobrym przykładem. Jeżeli nie damy tego miejsca takiej osobie, to no, możemy bardzo szybko ten zapał stracić i z osoby bardzo zmotywowanej możemy mieć najbardziej zdemotywowaną osobę, która dodatkowo jeszcze ma zwykle kompetencje merytoryczne. Wracając do przykładu tej odprawy pierwszej przy tak zwanej tablicy odpraw, która też została razem z całym zespołem wypracowana, czy przynajmniej przedstawicielami zespołu, przez owego kierownika, który miał taką bardzo antagonistycznie nastawioną osobę w tym zespole. Jeden z pracowników, który 3 dni de facto pracował w tej firmie, no z dużym zaciekawieniem i z dużym zainteresowaniem słuchał całej tej odprawy. Ja kiedy pytałem, jak odbierają taki sposób pracy nowy, po kolei poszczególne osoby, tego młodego pracownika zapytałem na samym końcu, co ty o tym myślisz? I tu no, było dość duże zaskoczenie dla wszystkich, dlatego że ten młody chłopak powiedział, że no, Jest bardzo zadowolony, bo kiedy rozmawiał kiedy był na rozmowie kwalifikacyjnej, to no nie było mowy o takich narzędziach, a teraz zobaczył, że one są wdrażane w firmie i bardzo się cieszy, dlatego że przez ostatnie 2 lata, to była jego pierwsza praca w pewnym koncernie spożywczym, to mówi, był standardowy element. Dzięki temu mogli dużo zaobserwować, dużo informacji pozyskać o tym, co robią koledzy, koleżanki, gdzie jestem, gdzie powinienem być, w jakich obszarach mi brakuje, w jakich obszarach mam bardzo dobre wyniki i co mogę zrobić jeszcze dzisiaj, żeby no, na koniec dnia być zadowolonym z tej pracy. Także jego postawa taka bardzo zaangażowana, no, wynikała z tego, że miał takie doświadczenia i widział, jak może to być efektywne narzędzie. Więc tutaj ta praca z postawami musi odnosić się do poszczególnych postaw. To, co jest bardzo istotne, żebyśmy pracując z oporem w zmianie z postawami poszczególnych pracowników, szczególnie w tym momencie, kiedy jest trudno, kiedy jest jeszcze opór, kiedy jest zaprzeczanie, pamiętali o tym, że bardzo często za, nie wiem, krytyką, za słowami kryją się zupełnie inne intencje. Jeżeli ktoś mówi, że to jest głupie, to jest bez sensu, znowu ktoś coś wymyślił, to najprawdopodobniej jest za tym intencja, boję się, nie wiem jak będzie, nie wiem czy sobie poradzę, nie wiem co będzie z moją pracą, czuję się niepewnie. I docieranie do prawdziwych przyczyn, spokojne, szczere, ale przede wszystkim słyszenie raczej tych prawdziwych powodów niż skupianie się na tych słowach, które do mnie docierają, którymi może czuję się zaatakowany jako szef, jest kluczowe, żeby nie zwracać na to uwagi, tylko jednak docierać, dopytywać, co masz na myśli, co to może oznaczać, czy obawiasz się, że sobie poradzisz, po to, żeby gdzieś pracownik w końcu się otworzył i zaczął szczerze mówić o tym, co gdzieś tak w nim jest. Co może nam pomóc w tym, żeby gdzieś tą otwartość uzyskać i żeby skutecznie na każdym etapie przeprowadzać ludzi przez zmianę i jakby ciągle, żeby pracować z tym oporem. Jest taki wzór, który jest bardzo prosty, ale jednocześnie bardzo skuteczny. Nazywamy to wzorem na pracę z oporem. Jeżeli po jednej stronie zależności matematycznej mamy ten opór, który ma jakąś wartość, to żeby go pokonać, to musimy z drugiej strony mieć coś więcej. I tu mamy 3 punkty. Ja już o nich trochę wspominałem. Pierwszy punkt to jest wizja straty. Wizja tego, co może się wydarzyć najbardziej negatywnego, jeżeli nie wejdziemy w tą zmianę. Jeżeli pozostaniemy przy starym sposobie działania. I tutaj, jeżeli o tym rozmawiamy, jeżeli to komunikujemy, jeżeli też zadajemy takie pytanie, jak myślisz, co może się najgorszego wydarzyć, jeżeli będziemy działać w stary sposób?
To tu na poziomie emocji zaczynamy doświadczać tego, że jeżeli nie wejdziemy w obszar ryzyka, no to wejdziemy w strefę paniki, kiedy już będzie za późno, bo wtedy te negatywne scenariusze mogą się ziścić. Jeżeli widzimy, że to już poruszyło osobę, z którą rozmawiamy, czy zespół, czyli zadziałała ta wizja straty, czyli tego, co może się stać negatywnego, jeżeli nie zmienimy się, to przechodzimy do drugiego punktu, no tego pozytywnego. Wyobrażamy sobie, jak maksymalnie pozytywnie może wyglądać nasza praca, nasze życie, funkcjonowanie, kiedy już przeszliśmy, nie wiem, po roku, pół roku, może dwóch, cały proces zmiany, nauczyliśmy się ją jakby już pracować w nowy sposób. Jest to już nawykowe, to jak dużo pozytywnych korzyści odnosimy, jak się zmieniliśmy, dlaczego nam jest łatwiej, dlaczego nam jest pewniej, bezpieczniej, czyli to jest drugi punkt, wizja korzyści. Jeżeli widzimy, że ta wizja zafunkcjonowała, że to są rzeczywiście rzeczy, które są pozytywnie odbierane, bo są czymś absolutnie realnym i pozytywnym, no to możemy przejść wtedy do takiego powrotu do tu i teraz, ale w prosty sposób. Czyli znowu do pierwszych kroków wracam. Jeżeli powiedziałeś o tym, co możemy stracić, jeżeli nie wejdziemy w zmianę. Jeżeli powiedziałeś o tym, co możemy zyskać, jeżeli przejdziemy przez tą zmianę, to w takim razie skupmy się na tym, jaki pierwszy, drugi krok prosty możemy wykonać, żeby spokojnie, ale zdecydowanie przez tą zmianę iść. Dlatego warto absolutnie pracować z tym wzorem, tylko ważne, że pomiędzy tymi poszczególnymi punktami są mnożniki. Jeżeli któregoś z nich zabraknie, no to po tej stronie będzie nadal 0 i będzie to mniej niż ten opór, który jest po stronie pracownika. Jeżeli skutecznie przez to przeszliśmy i zamroziliśmy zmianę, czyli też pilnowaliśmy, dawaliśmy feedback pozytywny, kiedy nowe zachowania były realizowane i stało się to nawykowe, no to możemy powiedzieć, że zmianę rzeczywiście zamknęliśmy, została ona zakończona i ten nowy sposób funkcjonowania już jest naszym naturalnym sposobem działania, który przychodzi nam łatwo i już zapominamy praktycznie o tym, jak było kiedyś. I tego absolutnie Tobie i sobie życzę w każdej zmianie, przez którą musimy przechodzić, czy to jest zmiana prywatna, czy zawodowa. Dziękuję bardzo. Ireneusz Wolski, BrainstormGroup.